No hej, ja jestem kompulik, witam was w kolejnym filmie z serii Gramy przy piwku Terraria. Co będziemy robić dzisiaj? A na dzisiaj mam już, powiedzmy, że pewien plan. Nie wiem, czy się wyrobię w jeden dzień, bo jest to coś sporego. Mm, o co chodzi? A już wam pokazuję. Troszeczkę spędziłem na czasu na innych mapkach. I, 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 i no zbierając surowce oczywiście, tak, tu już mam miejsce przygotowane. No i skrzyneczki. Jak widać, zaopatrzyłem się w spore ilości drewna. E, no i muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o mapkę Satanisko, to nie, nie zostało tam ani jedno drzewo. Greenpeace by mnie zamordował i wcale się nie zdziwił, jak mi zrobią wjazd na chatę. Ale trudno się mówi. No, zwykle ścina się stare drzewa, sadzi się nowe. Ja zrobiłem dokładnie na odwrót. E, pościnałem mnóstwo mniejszych drzewek, mam zamiar zrobić jedno duże. Nie jestem pewien, czy mi to wyjdzie, ale taką mam nadzieję. E, tak, to wszystko można pochować. E, Okej. Nie będę brał całego drzewa, ale myślę, że tyle wystarczy. Okej. No i w zasadzie... Oj, coś mi tu przycina. Wredny fraps. Zły fraps. Przestań. O co chodzi? No ja wiem, że to trudno będzie to prawdziwe drzewo deskami jakoś. Eee, jakoś tak, żeby to udawało prawdziwe drzewo, ale może jakoś się uda. O, a ty tu czego, kolego? Eee, tak. Okej, załóżmy. To jest tak jakby początek tego drzewa. Nie jestem pewien, jak ja będę przechodził dalej. Ale może jakiś domek na drzewie sobie zrobię. Królik wypadł. Okej, w zasadzie trochę lipa będzie, jak to drzewo będzie w środku ciemne. No a będzie, no bo nie będzie oświetlone. Może później się zrobi z tego drzewa. No, w zasadzie to to drzewo trochę za, za szerokie mi wyszło. Bez przesady, aż takiego drzewa to ja nie będę robił. Ono ma być, no może nie. Oj, przycięło. No, slime wredny. Dobra. Ono wprawdzie, no, no, nikt nie mówi, że ma być epickie, ale chciałbym, żeby wyglądało dość imponująco. No a skoro tak... O, takie? Może trochę jeszcze mniejsze. E, nie jestem... Mm, co się stało z królikiem? Zamurował się, czy jak? Hej, królik. No. Dobra. O, powiedzmy, że o takie. Ehm, dobra. No i załóżmy, że to będzie... O.
Coś takiego. Um, Okej. Dobra. No i załóżmy, że to będzie początek naszego drzewa. Lepiej się buduje... No kurna, wypad. Lepiej się buduje z dołu do góry jednak. Ale... Hmm, może... O. O kurczę, no. Zobaczymy. Na pewno tutaj będzie... Hmm. Na pewno zmajstruję coś na kształt domku na drzewie, ale to może później. Na razie mam problem, no, zakładając, że to drzewo będzie z drewna, a najpewniej będzie z drewna. Trochę lepiej się robi w Minecrafcie ze względu na to, że można z tych samych klocków robić pień, co, są, co drzewa rosną. Po prostu się stawia pniaczki. Tu niestety od razu zebrane drewno się przerabia tak jakby na deski. No co powoduje pewne problemy oczywiście. Ale okej. Dobra. Może w późniejszym czasie tu się zrobi jak, jak w środku, ten, znaczy wydrąży się jakoś ten pień. No i pozostaje problem, z czego zrobić liście. Na pewno z jakichś zielonych klocków, tylko... Znaczy na pewno jakieś takie są, ale... Okej. I tu można już zacząć jakby rozrastanie tego drzewa na różne strony. Na razie sobie zrobię taki zarys. Okej. Może trochę niżej. Okej. Um, dobra, trochę mi to nie wyszło. Dobrze, że mam te skrzydełka. Te skrzydełka sporo pomagają. Okej. Załóżmy, że tu pień będzie się tak jakby rozszerzał na cztery takie główne gałęzie. Okej. A może najpierw... Strasznie mi coś przycina, no. O, drewno się... Pierwszy stak drewna poszedł. No, to już coś. Okej. Dobra, no. No i załóżmy, że... Znaczy to drewno nie wyszło... Znaczy to drzewo nie wyszło mi trochę za niskie? W zasadzie może trochę. Jak na takie grube to trochę niskie. Hmm, no i co w związku z tym?
Wyciąć to? Wyciąć. Trudno się mówi. Jak coś ro-, jak się, ja się do czegoś, jak coś robię, to się do tego przykładam. Chociaż w zasadzie można by zostawić tutaj taką małą gałązkę. W końcu pień nie musi być. Nie jestem pewien, co to za drzewo będzie, ale są takie drzewa, takie... A, tak. Nie wiem, co ja miałem z biologii, ale mniejsza. W każdym razie są drzewa takie, e, które mają gruby i wysoki pień, a dopiero koronę mają rozłożystą. I mniej więcej coś takiego zamierzam zmajstrować. Okej. Mm, super. Ale mi coś szatkuje. Wiem, że takie przycinające się filmy też się źle ogląda. Ale może... O, teraz, teraz jest trochę lepiej. Okej. Oj, dobra. To się trochę przytnie. Oj, troszeczkę za bardzo. Dobra. I myślę, że jeszcze tak... Hmm, ile by tu... O! I myślę, że tu już będzie można robić koronę. Jestem już na wysokości większej niż największe drzewa w okolicy, więc wydaje mi się, że tu już można myśleć o, o początkach korony drzewa. No. Ojejku. Dobra, żebym się tu nie zamurował tymi deskami. O, właśnie tu. Okej. Okej. Hmm. No dobra. Dobra, to ja tu teraz myślę, że trochę nie, nieco przyspieszę, żeby, żeby was nie zanudzać stawianiem klocków z drewna. Miejmy nadzieję, że mi ta ilość wystarczy.
No okej. No i tak jak już widać, powiedzmy, gałęzie drzewa są już ukończone. Może jeszcze tam gdzieniegdzie po, po jednym klocku czy coś, ale to już naprawdę są kwestie kosmetyczne. Na przykład to tutaj, bo tak widziałem, że nieco symetrii brak. E, więc teraz będzie do Was prośba, jedna, może dwie, albo i trzy. O co się rozchodzi? E, generalnie tak, czy da się coś zrobić, żeby mi się slajmy w drzewie nie pojawiały? Ale to jest sprawa poboczna. O, no i super. E, o co mi chodzi? Po pierwsze, zostało mi od cholery drzewa. Co mogę z nim zrobić? Liczyłem, że, to, że na to drzewo pójdzie dużo więcej. Ale no tak się złożyło, że jednak nie. Więc sprawa numer jeden. E, co zrobić z tym drzewem? Jeżeli macie jakiś pomysł, co można z taką ilością drewna zrobić, piszcie śmiało w komentarzach.
Sprawa numer dwa. Eee, co można użyć jako liście? Bo najpewniej jest więcej niż jeden rodzaj zielonych klocków. Tylko że, żebym, no, jak widać, sporo tego tu pójdzie i żebym nie, nie spędził tygodnia na samym zbieraniu tego. No chyba że nie będzie innego wyjścia, prawda? Ale no, ja jestem człowiekiem, który raczej sobie nie dodaje w magiczny sposób przedmiotów, więc jeżeli będę musiał, nie wiem, tydzień spędzić na wydobywaniu na przykład jakiegoś... Hmm, co tam było? Adamantyt był zielony? Kobalt? Kobalt był niebieski. Adamantyt czerwony. Mitryl był zielony, o. Jeżeli, nie wiem, mitrilem można barwić klocki takie kamienne, no to fajnie, tylko że to mi hmm, miesiąc zejdzie, zanim ja tego mitrilu tyle pozbieram. Jeżeli, jeżeli jest inny sposób, walcie śmiało, na pewno to wykorzystam. Eee, I, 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 i sprawa trzecia. Jeżeli macie jakieś pomysły, co można by tu ciekawego wybudować, no to walcie śmiało. Jeżeli pomysł będzie ciekawy, to najpewniej go wykorzystam. No i sprawa czwarta. Nie wiem, czy takie drzewo u kogoś nie powstało już na, na przykład na serwerze albo coś. Nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś już widział takie drzewo, no to, no to nie jest zbyt, ja wiem, zbyt oryginalny pomysł i naprawdę od nikogo go nie zgapiałem, żeby nie było. Sam wpadłem na pomysł, żeby wyciąć drzewa i drzewo wybudować. Pomysł to jakiś no, oryginalny nie jest, więc nie zdziwię się, jeżeli ktoś mi powie, że gdzieś na serwerze albo gdzieś ktoś wybudował coś podobnego. Tak czy inaczej mam nadzieję, że podobało się i liczę na wasze szybkie komentarze odnośnie przynajmniej liści, żebym zdążył yy, pozbierać i wybudować i w następnym odcinku to drzewo skończyć. No a póki co to myślę, że by było na tyle. Ja jestem Kompulik, to był film z serii Gramy przy piwku Terraria. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Na razie, cześć. A, no i jeszcze jedno, tak na koniec. Yy, to drzewo wypadałoby jakoś nazwać, więc jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, to walcie śmiało. Yy, nie ma żadnych zasad, może się nazywać jak chce. Jeżeli mi się po prostu spodoba, to tak właśnie je nazwę. Yy, no, że tak powiem, czas tego, tego, no, <laughs> nie będę tego nazywał konkursem, ale tego czegoś jest po prostu do momentu, kiedy będę nagrywał następny odcinek. Bo myślę, że jak już to drzewo skończę, tam będzie miało liście i w ogóle full wypas będzie, no to w tym momencie walnę tabliczkę z nazwą drzewa. Możecie się inspirować czymkolwiek, jakkolwiek, byleby było fajne, śmie- może śmieszne, może poważne.
Warunek jest taki, ma mi się spodobać. Nie mam pojęcia, czy komukolwiek uda się trafić w mój gust, ale myślę, że myślę, że tak. Tak jak ostatnio był totalny odpał z tym kompotem, jeżeli chodzi o nazwę serwera, tak podejrzewam, że i teraz uda się wam czymś mnie zaskoczyć. No a teraz to już jest naprawdę koniec. Bye bye.